Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku The Settlers siedem. Jak widzieliście i oglądaliście, pamiętacie, że w poprzednim odcinku udało nam się osiągnąć cel naszej gry, czyli zwycięstwo właśnie w potyczce dla pojedynczego gracza. Co dzisiaj będziemy kontynuować i robić, to zaraz wam opowiem. I tak, możemy zaczynać. Zapraszam do oglądania. I rozpoczynamy naszą potyczkę i dalszy ciąg zmagania się z przeciwnym graczem. Jak widzicie teraz w tym rogu mam, osiągnąłem cztery punkty zwycięstwa, czyli w poprzednim odcinku po prostu udało nam się zwyciężyć, że tak powiem, tutaj taką powiedzmy kampanię czy rozgrywkę. Nasz przeciwnik osiągnął tylko jeden punkt zwycięstwa i dlatego on właśnie Dlatego on właśnie nie wygrał.
Modyfikacja zakończona.
To jest tak, że te punkty zwycięstwa na różnych mapach mają różną wagę i nie wagę, tylko różn, różną ilość tych punktów i przez co później wy, ciężko wygrać. Na przykład trzeba osiągnąć więcej takich y, trudniejszych y, wymogów, na przykład y, jakieś aktywować jakiegoś smoka, czy, czy też jakieś, yy, czy też różne przedziwne właśnie takie yy, okolicznościowe yy, te przedmioty, nie wiem jak wam to tutaj określić to. Tak, a co dzisiaj będziemy kontynuować w dzisiejszym odcinku, to już wam mówię. Yy, kilka razy już chciałem właśnie ulepszyć, ojej, tą fortyfikację z tej drewnianej na tą kamienną, gdyby na wszelki wypadek nas przeciwnik atakował, ale jak widzicie właśnie nie mogę rozbudować, ponieważ tutaj musimy osiągnąć kolejny poziom prestiżu, czyli pięć budowli, jakiś yy, ozdób muszę postawić, żeby te punkty prestiżu otrzymać. Dobra, co jeszcze byśmy chcieli zrobić? Na pewno zrekrutować kilku domokrążców, dajmy sobie trzech. Yy, czy już odkryliśmy wszystkie technologie dla kościoła? Nie. Przydałaby się technologia wzmocnienie, na wszelki wypadek, gdyby nas też atakowali. A co tu mamy jeszcze to? Rezydencja zapewnia więcej przestrzeni mieszkalnej, też by się przydało, ale zdobądźmy sobie e, To, to nie ma nazwy, to jest po prostu punkt zwycięstwa. I dodaje nam punkt zwycięstwa, ale te punkty już nam są naprawdę nieprzydatne. Po prostu robię to tak dla formalności. Co tu jeszcze można? Tak, koszary to też bym chciał w dzisiejszym odcinku rozbudować i na szczęście da się te koszary rozbudować, czyli... A, tylko że mamy za mało desek. Jak widzicie teraz w górnym e, rogu... O Jezu, w górnym rogu. E, u góry po prostu na ekranie widnieje nam liczba mieszkańców i obok e, materiały, które mamy do dyspozycji. Czyli cztery deski, trzynaście kamieni i dwadzieścia jeden sztabek żelaza. Niestety brakuje nam desek, czyli będziemy musieli troszeczkę zwiększyć produkcję właśnie drewna, przez co będą nam produkować więcej desek. Eee, aktywowałem właśnie rozbudowę, tylko problem właśnie z tymi deskami. Tutaj zaraz będziemy musieli coś rozkminić. Co tu, kopalnia żelaza nie pracuje? Dlaczego? Aha. Musimy puścić geologa teraz, żeby pogłębił naszą kopalnię. Jak idzie z kopalnią węgla? Jest ok. Tutaj złoto. Myślę, że mennice mogą dać teraz na żądanie, bo monet mamy już wystarczająco dużo. dziewięćdziesiąt pięć, teraz będzie dziewięćdziesiąt sześć razem z tym, jak nam wyprodukują. Okej. Tutaj krawiec może nam działać, tkalnia również. E, drewno, drewno, drewno. Co tutaj? Jakiś problem? Co to za problem? Wokół tego obejścia brakuje wolnego miejsca lub żyznej ziemi. Sprawdź warunki uprawiania roślin i przenieść centrum strefy pracy. Okej, dobra. To myślę, że tutaj będzie ok. I teraz niech nam nie marudzą. A drwal jak działa? To jest myśliwy, tu będzie drwal. Okej, tylko żeby drewna dużo było i będziemy zadowoleni. Drwal, leśnik, leśnik. Ten drwal by mógł troszeczkę szybciej działać, też by się to przydało.
Udało ci się wynaleźć nową technologię.
Tak, i dzięki właśnie tej technologii, dzięki tej technologii, aa, przerywasz mi, gościu.
Kolejny punkt zwycięstwa. To pierwszy krok do stania się godnym rywalem. Oby tak dalej.
I dzięki tej właśnie technologii otrzymaliśmy taki punkt zwycięstwa. Ale widzieliście teraz na, na tej mapie tutaj z technologiami, że aby odblokować tą technologię w środku, musimy wszystkie dookoła najlepiej odblokować i tak dalej, lub te takie obejścia tutaj, gdzie są takie mm, kreski, które dochodzą aż do tej, do tej gwiazdki. I nie jest to, jak się wam może wydawać, wcale takie łatwe. Okej, jak idzie naszym tutaj? Drewno, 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 brak. Desek właściwie. Zobaczmy, jak tu im idzie. Może drewna jest dosyć. Czekaj, czekajcie, zaraz sprawdzimy, jak jest, jaki jest stan w naszych magazynach. Tu, tu jest dosyć desek. Tutaj deski idą tam. Jak w tym magazynie? Tutaj nie ma.
Zróbmy, zróbmy taki patent, że tutaj będą nam deski dostarczać, ok. Tutaj żelazo. Yy, drewno jest ok, teraz dostarczają do tego tartaku, dostarczają, czyli jest tak, jak powinno być. Ok, czyli zaraz uzbieramy tutaj naszą liczbę potrzebną do rozbudowy. Aha, i jak rozbudujemy koszary, to postaramy się wtedy powiększyć nasz prestiż. Czego tutaj nam brakuje? Kalmi. Wymaga tego kłębuszka, jak to się nazywa. Jak się nazywa ten kłębuszek? Wełna. A. Czyli coś nie tak tutaj działa mm, z owcami. Tutaj jest dosyć mięso. Studnia jest, wszystko otrzymują. O, świniarnia słabo pracuje. Co ona tak tutaj mi słabo pracuje? Potrzebuje... Zboża mamy dosyć. Wody mamy również dosyć. Powinna pracować wydajniej, z tego co mi się tak wydaje. Okej. Tego jedzenia mamy też dosyć. Tutaj mamy to. Zobaczmy, jak stoimy z kopalniami. Tu jest czterdzieści, czyli prawdopodobnie geologa, tak, mogę zamienić na górnika. I teraz będzie nam wydobywał w dalszym ciągu złoto. Jak tu idzie? Tu pracuje górnik. Świetnie, tak jak ma być. Zobaczmy sobie w tym miejscu, jak to wygląda. Mm. Tutaj jest kopalnia węgla. A jak ona pracuje? Ona pracuje, czyli jest też dobrze. Tutaj kamieniołom wyczerpany.
Niech ktoś da mi zajęcie.
Huta żelaza. Kopalnia. O Jezu. Mm, nie działa, czyli puszczamy standardowo geologa. Zobaczmy, jak stan tutaj naszego, naszego magazynu. Zboża powinni więcej mi tu przynosić, tak mi się wydaje. Chleba też nam starcza. Ok, tutaj nam przenoszą wszystko, co trzeba. Zobaczmy, jak ten magazyn. Dobrze. Tylko tutaj się martwię o to, co nam tutaj brakuje. Studnia, pięć studni, spichlerz dziesięć. I teraz będę budował dziesięć studni, żeby jedną świniarnię zapełnić. No, nielogiczne. Nie chcę też tutaj zająć miejsca na, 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 na pole dla owiec. Jak to idzie? W czarnie dziewięćdziesiąt siedem procent, czyli jest, działa poprawnie, to stajnia również.
Okej, tutaj też o, koszarę osiągnęliśmy rozbudowę, czyli teraz możemy produkować armaty, przez co będziemy mogli e, niszczyć e, przeciwników, e, przeciwnika te flanki, jak to się nazywa, wieże strażnicze, które do nas strzelają.
Modyfikacja zakończona.
Potem e, jest taka możliwość, żeby je rozbudować i, i po prostu one są wtedy kamienne i bardzo odporne na różne ataki. Ale jak widzicie, teraz nam brakuje tutaj uzbrojenia, czyli będziemy musieli ponownie e, włączyć e, kuźnię, bo teraz ustawiłem ją na żądanie, żeby nam po prostu trochę mieczy e, naprodukowała i nadrobiła, e, nadrobiła te straty, które teraz ponieśliśmy, bo już, już byśmy mogli produkować armaty i rycerzy, gdyby nie to, że, gdyby nie to, że właśnie brakuje nam tutaj uzbrojenia. O, chorążego możemy zrekrutować. Świetnie, no to rekrutujemy. Zaraz zobaczycie, jak on dokładnie wygląda. Zrobię specjalne dla was zbliżenie. Tylko niech nam zrekrutują. O, chyba idą. Tylko on aż potrzebuje dziesięciu pieniążków, dziesięciu monet. Tak, dobrze mówię? dziesięć monet, ee, jedna sztabka żelaza i jedno drewienko. I jedno miejsce mieszkalne. Okej, tutaj nam nosi monety, tutaj również, czyli już mamy około sześciu.
Co za marazm. Niech ktoś da mi zajęcie.
siedem, osiem.
Kupcy mogą przechodzić przez tereny neutralne.
No i zaraz powinien być y, gościu zrekrutowany. O, już mamy dwa mieczyki, czyli bardzo się nam przyda. Dobra, możemy teraz rekrutować śmiało. O, chorąży. Dokładnie, to co wam chciałem pokazać. Gdzie on tu jest? O, tu będzie szedł tędy. Patrzcie. Wygląda on w ten sposób. I on chodzi za naszą armią, on nie atakuje, tylko wzmacnia po prostu morale naszej armii, lepiej atakują i tak dalej. Zaraz wam to zresztą pokażę na naszym e, generale. Ok, skoro to już mamy, teraz możemy śmiało rekrutować, no powiedzmy, że z dwie armaty na sam start. Mamy ośmiu muszkieterów, ośmiu pikinierów, ośmiu rycerzy. Teraz by się przydało z dziesięć armat, bo armaty są naprawdę bardzo ważne w walkach później na główną fortyfikację naszego wroga. Mm, dobra, skoro to osiągnęliśmy, to myślę, że tutaj, skoro mamy te mm, wieże, One w pełni działają, nie są uszkodzone, czyli jest tu i tu. Możemy również... A, nie mamy jeszcze tego odblokowanego. Myślałem, że to tylko dotyczy naszej głównej e, fortecy. Czyli widzicie, nawet ja się teraz czegoś nauczyłem, już będę pamiętał. O, właśnie, jedzie nam kolejna, e, pierwsza armata, którą wyprodukowaliśmy. Zobaczcie. To jest wielkie święto. Naprawdę jest świetna animacja. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Epicko, naprawdę. Te zdobienia na tej armacie, zwróćcie uwagę. Teraz wam pokażę. O, zdobienia na armacie, zobaczcie. No, o, leży sobie gościu. <clears throat> Tak, ile mamy jeszcze czasu antenowego, że tak powiem? Okej, jeszcze spokojnie z dwadzieścia czy tam nawet dziesięć minut i się wyrobimy w miarę okej. Bo to, co chciałem dzisiaj zrealizować, będzie, myślę, w pełni zrealizowane. Dobra, zobaczmy jeszcze jakieś technologie. Tutaj nam brakuje jednego ojca i mnichów. Tutaj też, tutaj też. Czyli po prostu trochę mnichów. Dajmy sobie z sześciu mnichów i trzech ojców. Zobaczmy, czy mamy już tego tak zwanego złotnika. Gdzie on tutaj był? Tutaj. Ale on działa na żądanie. Tak. Okej, czyli zaraz nam po prostu zrealizują zakup. Aha, jak widzicie, trochę nam się monet zmniejszyło, ale przez to, że produkcja odzieży ruszyła w naszym mieście, możemy zajść do portu i te szlaki handlowe, które y, odwiedziliśmy, przenoszą nam się właśnie do portu i odblokują nam się kolejne takie opcje, jak już wam wspomniałem, właśnie w porcie lub w innych takich okolicznościowych miejscach na różnych mapach. Ja wybieram sobie oczywiście e, te, mm, jak to się nazywa, ubranka, nie wiem jak ja wam to nazwać. Wygląda to jak po prostu gruba kurteczka zimowa i trzy kurteczki dadzą nam po prostu sześć monet. To jest naprawdę bardzo opłacalne. Dajmy dziewięć kurteczek za, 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 za osiemnaście monet. Dobra, i teraz będą tutaj wędrować ludzie i zanieść materiały, które chcieliśmy.
Teren neutralny.
Okej, dwa, dwie armaty są.
Niszczenia umocnień potrzebują inżynierowie i armata.
Teraz jeszcze... A dajmy jeszcze cztery armaty i będziemy mieli w tym momencie sześć armat. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, dziesięć armat i możemy śmiało, myślę, się atakować. A jeszcze dwóch pikinierów, żeby było dziesięciu. I wygląda to przyjaźnie dla oka wtedy. Mm, dokąd oni podążają? Pewnie, żeby armaty potrzebują mięsa? Tak. No niestety, zobaczmy, jak idzie produkcja desek. Niezbyt dobrze. Wydaje mi się, że chociaż tartak pracuje w stu procentach, to przyda się jeszcze jeden. Chociaż nie ma co budować tartaku, skoro e, produkcja drewna jest aż taka słaba.
Ok, jak widzicie, tutaj mamy dworek i rezydencję e, zmodyfikowaną na ostatni, czyli najlepszy poziom. E, myślę, że teraz możemy śmiało rozbudowywać kolejne budowle, żeby to wyglądało na nasze miasto tak bardziej dostojnie, bogato i tym podobne właśnie. Ulepszmy sobie tutaj wszystkie budynki w tym obrębie, obrębie tego tutaj podbitego obszaru, którego mieliśmy na początku. Pamiętacie, jak zaczynaliśmy? Mieliśmy tylko do dyspozycji tutaj nasze miasto i troszeczkę tutaj tego miejsca i chyba też te kopalnie, chociaż my to musieliśmy też podbić na początku. Tutaj dajmy jakąś ozdobę, żeby opcje prestiżu nam już wzrosły. Dajmy jakąś małą ozdobę. Jakąś lampę może tutaj na skrzyżowaniu, żeby to jakoś ładnie wyglądało. O, tutaj.
Nie mam co robić. Chyba się zdrzemnę.
Co, co my tu jeszcze mamy do dyspozycji z takich fajnych, malutkich obiektów? O, przy głównej drodze możemy jakieś takie ozdoby fajne postawić. Może tutaj? Okej. Co my tu jeszcze mamy? Jakieś kolumienki? Okej, i wzrosły nam właśnie trzy punkty prestiżu. Postawiliśmy ten mały obiekt ozdobny, lampę, taką kolumienkę i tego tutaj rycerzyka. Zobaczmy sobie jeszcze może średnie obiekty.
Twój budynek został zmodyfikowany.
Co my tu mamy ciekawego w średnich obiektach? Jakieś wazoniki. O, tutaj takie jakby studzienka. Takie na kwiaty. Studzienka. Hmm, gdzie by ją postawić? Może naprzeciwko kościoła to będzie taka chrzcielnica, powiedzmy. O, świetny pomysł. Normalnie jestem genialny. Mamy jakieś takie ozdoby, takie, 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 takie. Hmm, sam nie wiem, co by tutaj wybrać. Jakieś kwiaty tutaj postawimy. O, i osiągnęliśmy właśnie nowy poziom prestiżu, przez co teraz możemy śmiało odblokować albo rozbudowę gildii kupców, albo już dawno oczekiwaną e, przez was i przeze mnie mm, właśnie rozbudowę fortyfikacji.
Udało ci się zmodyfikować budynek.
Ja wybieram fortyfikację.
Modyfikacja zakończona.
O, właśnie nam się udały wszystkie modyfikacje tych budynków, które wyznaczyliśmy. Przynajmniej ta się, ta osiągnęła nasz cel. Kurczę, podoba mi się, będzie tu można kiedyś zbudować, nawet wykorzystać takie podobne budowle właśnie w Minecrafcie. Yy, rezydencja też jest na najwyższym poziomie, ok. Tutaj też. Jak widzicie, takie rozbudowy powiększają nam e, e, liczbę populacji, czyli miejsc mieszkalnych, a populacja wydaje mi się, że też rośnie.
Okej. Skoro zrekrutowaliśmy poprzednio kilku, e, kilku, kilku, kilku domokrążców, to możemy coś tutaj odwiedzić.
Przy budowaniu nowych.
Chociaż tutaj potrzebujemy tego właśnie gostka, jak on tutaj handlarz się nazywa, a ten kupiec. Tutaj byśmy musieli odblokować właśnie. No to postawmy jeszcze kilka takich tych specjalnych ozdób. Ale może nie tutaj, tylko o w tym miejscu. Dajmy jakieś te...
Się zapas desek.
O, tych nie mogę. O.
Podobno ludzie z północy śmierdzą bagnem.
Szkoda, no dobra, trudno.
Nie mam z czym pracować.
Być może właśnie brakuje nam hutnika. Czyżby to jest nasz...
Nie mam co robić. Chyba się zdrzemnę.
Tutaj mamy to. Tak, brakuje nam właśnie hutnika. Zbudujmy go sobie w tym miejscu. Chyba że nie będzie dało rady. No właśnie.
Niech mnie ktoś zatrudni. Nudzę się. Co za marazm. Niech ktoś da mi zajęcie. Dzisiaj niedziela? Nie? To dlaczego nie pracuję?
Tak, dzisiaj niedziela. Hmm, gdzie by tutaj hutnika postawić, żeby... Tu jest hutnik przecież, to co oni chcą?
Do niszczenia umocnień potrzebni są muszkieterowie i armaty.
Ten pracuje w stu procentach, tutaj mamy to, tutaj to. O, kopalnię żelaza, yy, a, węgla możemy już puścić śmiało do roboty. Kopalnia złota nie ma co robić. Tak, puszczamy geologa również. Okej, czy nam się tutaj wszystkie te budowle ulepszyły? Tak, ulepszyły.
Upiększenie.
Co tutaj nam chcą?
Pola uprawne potrzebują dużych obszarów żyznej ziemi. Pamiętaj o stałej produkcji kamienia i desek.
Mhm, tutaj leśnik nie ma co robić.
Zatrudnij rybaków, żeby zdobywać zwykłe jadło.
Ten drwal coś tutaj wolno pracuje.
Co za marazm. Niech ktoś da mi zajęcie.
A co da nam lepsze jadło? Robotnicy w rezydencjach ustawionych na wyszukane jadło, którego nie otrzymują, nie będą w ogóle pracować.
Dziś jest niedziela? Nie? To dlaczego nie pracuję?
Efektywność we wszystkich przyległych obejściach razy trzy. Uu. Zwykłe jadło. Razy dwa. A w dupie dajmy razy dwa. Zobaczymy, jak będą pracować.
Co za marazm. Niech...
Hutnie by się gdzieś tutaj jeszcze przydało wybudować, żeby to szybciej, sprawniej przepalanie ee, rud żelaza mm, w te sztabki właśnie się zmieniało.
Hej! Co za marazm. Niech ktoś da mi zajęcie.
Tylko właśnie nie mamy gdzie tego postawić tutaj. Kiepsko, kiepsko.
Ludzie się spóźniają, marnują mój czas.
Mm. To byśmy musieli tutaj troszeczkę oddalić. O i tak.
Nie, nie możemy. Kurde. Gdzieś musimy tego hutnika postawić, bo to nie będzie dobrze. Może tu? O, tutaj pasuje. Okej, no to tutaj stawiamy hutnika. Mam nadzieję, że przez to teraz będą nam tutaj lepiej pracować nasi mieszkańcy. Okej, gdzie mamy naszą wioskę?
Potrzebują dużych obszarów żyznej ziemi.
Czego tutaj brakuje? Kopalnia węgla, czyżby przestała pracować? Tak. I tutaj również puszczamy geologa. Widzicie, jak to się trzeba tutaj wszystko pilnować, żeby było.
Co za marazm. Niech ktoś da mi zajęcie.
Okej, mamy dziesięć, yy, dziesięć armat, ośmiu rycerzy, ośmiu muszkieterów, ośmiu pikinierów i jednego chorążego.
Pola uprawne potrzebują dużych obszarów żyznej ziemi. Do niszczenia umocnień potrzebne są muszkieterowie i armaty.
Jak widzicie, teraz najadę i ten chorąży, to takie, widzicie, mam ośmiu, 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 dziesięciu yy, i siła tego yy, pikiniera, powiedzmy, od samej góry patrzymy, jest jeden kropeczka sześć, czyli jeden przecinek sześć to jest siła naszego pikiniera, a chorąży dodaje nam właśnie plus te trzy dodatkowe obrażenia, czyli jeden dziewięć to będzie.
Kupcy mogą przechodzić przez tereny neutralne. Motywuje.
I tak dalej tutaj na kolejne, na muszkieterów, na bronię jeden osiem, na e, broń do mm, armaty dodaje nam dwa i pół aż.
Nie mam co robić.
E, no i na ataki na fortyfikację chyba nam też daje, chyba że to jest na obronę. Ale to e, okaże się troszeczkę później.
Co za marazm. Niech ktoś da mi zajęcie.
Zobaczmy, jak idzie technologia. Teraz nam się przyda wzmocnienie, czy jednostki walczące bronią białą stają się więcej obrażeń.
Nie mam co robić. Armie mogą maszerować tylko wyznaczonymi drogami.
O, to się nam przyda, bo właśnie chciałem teraz zaatakować naszego przeciwnika, który znajduje się właśnie w tym miejscu, ale jak on widzę, on ma troszeczkę koni, troszeczkę więcej ma mm, muszkieterów. Zobaczmy, jak tutaj produkcja idzie e, pikinierów kiepsko.
Pola uprawne potrzebują dużych obszarów żyznej ziemi.
Dlaczego oni się nie rekrutują? Armia jest pełna. Aha, dlatego. Czyli takim sposobem oto możemy dojść do karczmy i w karczmie mamy taką zakładeczkę, jak widzicie tutaj jest taka. E, nie wiem, jak ona się nazywa. W karczmie może rekrutować żołnierze za te pieniążki cztery, w koszarach mam za jeden i rekrutować właśnie generałów. Mamy do dyspozycji takich generałów, oni tutaj mają różne specjalizacje, takie jak, nie wiem gdzie to pisało. Ten generał już został zatrudniony, doskonały w walce wręcz, na przykład. Ten jest doskonały w prowadzeniu muszkieterów oraz artylerii przeciwko piechocie. Dobry w bezpośrednim starciu i zdobywaniu fortyfikacji. Dobry w bitwach na dystans i w zdobywaniu fortyfikacji. Doskonały, jeśli chodzi o zdobywanie fortyfikacji. Wydaje mi się, że to się nam przyda, bo tym będziemy prowadzić troszeczkę więcej armat. I teraz będziemy do tego e, drugiego generała rekrutować e, więcej armat, muszkieterów i trochę nam się przyda również rycerzy. Zobaczmy, jak tutaj nam idzie.
Okej, zobaczmy, czy technologia została już zrealizowana. Jeszcze nie. Jak się nam technologia zrealizuje, to wtedy śmiało będziemy mogli atakować naszego przeciwnika. Widziałem przed chwilą w technologii, że brakuje nam jednego, dobra, to dajmy sobie dwóch, to jednego, tu jeszcze trzech, bo odblokować y, potem kolejne y, i dokończyć nasze zdobywanie mm, technologii.
Świetnie, zdobywasz nową technologię.
O! No i technologia właśnie została zdobyta. Teraz możemy śmiało zaatakować naszego przeciwnika. I uważajcie. Ruszamy. Zobaczcie, ile teraz osób wyjdzie. Tak, to są nasze wspaniałe armaty, które rozwalą naszego przeciwnika. Ja jestem z siebie dumny, naprawdę. Uwaga, ale najpierw musimy zniszczyć e, tą wieżę tutaj strażniczą, że tak powiem nawet. Nie dostała zbyt dużo obrażeń. O, o, nieźle, nieźle. Teraz ci wszyscy muszą bronię załadować. Zobaczmy, jak to wygląda. Teraz armaty. Dobra, i teraz dzięki temu możemy zaatakować naszego przeciwnika, czyli żółtego przeciwnika. Do roboty. Mamy tutaj równ... Właściwie mamy wielką przewagę, bo mamy mnóstwo armat. E, oni mają dosyć sporo tych strzelców. Ale za to nasi rycerze zaraz się z nimi rozprawią. Teraz armaty. Straciliśmy dwóch z tego, co tu widzę. Dwóch na pewno. Ale konie z nami się rozprawią. Spokojnie. Tutaj oni też widzę mają rycerzy. Okej, straciliśmy czterech. Około czterech. Okej, i walka, jak widzicie, właśnie udało nam się ją wygrać. Ich zostało jeszcze dwóch, teraz oni się poddają i ogłoszą białą flagę. Dokładnie. Bo sam generał niestety nie może zwyciężyć tej bitwy. Okej, i teraz przejmiemy e, właśnie tą bazę i tutaj nasze wojsko będzie w tym momencie stacjonować. I właśnie zdobyliśmy takie rzeczy, jak na przykład kopalnia węgla, czy też kopalnia żelaza. I mamy tutaj dosyć takie mocne fortyfikacje, tylko musimy je teraz naprawić. O, ten magazyn zaraz zostanie spalony, tylko gdy nasz generał, jak on tu się zwie? To nie, to nie nasz. Generał Chlor, o tak powiemy, yy, przejmie tutaj yy, ten budynek. Okej.
Kontrolujesz nowe włości.
I teraz nie wiadomo jakim cudem te wszystkie armaty, rycerze zmieszczą się w tym małym budyneczku. Zobaczcie.
Nie wiadomo, jak oni się tam mieszczą tak rzeczywiście. Jeszcze konie w dodatku. Dobra, i myślę, że tym miłym akcentem możemy już zakończyć dzisiejszy odcinek. Zapraszam serdecznie Was do oglądania kolejnych. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tą i z innymi seriami, zachęcam Was do subskrybowania oraz pozostawienia łapki w górę, jeżeli filmik Wam się spodobał. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!